Oprócz dobra, jakim jest możliwość korzystania z internetu, niestety pojawia się wiele patologii. Treści wulgarne, treści obraźliwe, treści, które poniżają godność człowieka i należy z tym walczyć. Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę przeprowadziła badania, według których aż osiemdziesiąt cztery procent nastolatków w wieku trzynaście piętnaście lat zetknęło się z problemem patostreamingu. Oglądało takie treści trzydzieści siedem procent, a regularnie ogląda piętnaście procent nastolatków. Treści te są wulgarne, agresywne, pełne nienawiści, pełne upokorzenia i poniżenia bezbronnych często, bardzo biednych osób. Dlatego też chcemy wypowiedzieć wojnę tej patologii, promocji patologii. Nie dla promocji patologii w internecie. I dlatego jest ten projekt, drodzy Państwo. Projekt zakłada karę pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Dla wszystkich tych, którzy za pośrednictwem sieci teleinformatycznych będą upowszechniać treści stanowiące popełnienie przestępstwa zagrożonego karą pozbawienia wolności co najmniej pięć lat w górnej granicy. Jakie to będą przestępstwa? Znęcanie się, pobicie, e, uszkodzenie ciała, uszczerbek na zdrowiu, cały szereg, rozpijanie małoletniego, cały szereg zachowań, które są przestępstwem, a poprzez internet niestety uzyskują szerszy rozgłos, za tym idą lajki, za tym idzie pewna popularność, co powoduje druzgocące konsekwencje wśród młodych ludzi, w szczególny sposób narażonych na treści chamskie, wulgarne, agresywne.